Dzień dobry Państwu. Dzisiaj rozmawiam z Jackiem Czauderną na temat współpracy strategicznej. Witaj, Jacku.
Witaj, Jan, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Ty reprezentujesz organizację DAO, ja reprezentuję organizację Generator Referendów i w zeszłym tygodniu, w poniedziałek, postanowiliśmy, że będziemy współpracowali. Zależy nam na dobru Polski, zależy nam na tym, żeby osoby bardziej merytorycznie, mówiąc dyplomatycznie, nami rządziły. W związku z tym pragniemy połączyć właśnie te dwie inicjatywy, inicjatywy oddolne, inicjatywy społeczne, po to, żeby współpracowały ze sobą razem. Jeśli mógłbym Cię poprosić, wprowadź widzów, co to jest DAO.
Proszę Państwa, DAO, mówiąc w skrócie, taka zdecentralizowana, autonomiczna organizacja, a mówiąc bardziej przystępnym językiem, jesteśmy programem Przedsiębiorcza Polska. Programem, który ma 4 priorytety. Myślę, że bardzo ważny dla wszystkich, bez względu czy ktoś jest przedsiębiorcą, czy ktoś jest etatowym pracownikiem, czy jest rolnikiem. Przede wszystkim proste podatki. Drugi priorytet, niezależność energetyczna naszego kraju. Trzeci priorytet, dostęp do mediów w celu edukacji społeczeństwa. Jak ważna jest klasa średnia i jak ważna jest współpraca razem, bo uważam, że razem możemy wszystko, a każdy z nas osobna może bardzo dużo. Natomiast razem możemy wszystko. I czwarty priorytet, integracja z samorządami lokalnymi, ponieważ te samorządy najwięcej wiedzą o nas, co robimy, jak działamy, jakie mamy priorytety, właśnie te nasze lokalne, w naszych małych społecznościach. To jest właśnie DAO, Przedsiębiorcza Polska. Oddolnie integrujemy wszystkie polskie firmy i te mikro, małe, średnie, ale też duże polskie firmy. Integrujemy rolników, integrujemy osoby przedsiębiorcze i wszystkich wolnych zawodów.
Bardzo dziękuję. Cel jest jaki?
Cel jest przede wszystkim, żebyśmy mogli mieć realny wpływ na to, co się dzieje w gospodarce, ponieważ dzisiaj, jak już powiedziałeś na samym wstępie, brakuje nam takiej merytoryki w rządzeniu. Rozdawane są stanowiska w rządzie po szaliku partyjnym. To partyjniactwo najbardziej boli chyba przedsiębiorców, bo nigdy politycy nam nie pomogli. My, przedsiębiorcy, musimy sobie sami pomagać. Druga sprawa, musimy głosować. Musimy głosować najważniejsze inicjatywy dla polskiej gospodarki, która jest fundamentem Polski, ale fundamentem też każdego kraju. W każdym kraju ekonomia i gospodarka to jest krwiobieg funkcjonowania państwa, więc my musimy oddolnie oceniać skuteczność polityków, którzy reprezentują nas w Sejmie i w Senacie. Wszystko to mamy takie zagmatwane, bardzo trudne. Żyjemy w gąszczu jakichś sprzecznych ze sobą przepisów. Musimy po prostu wziąć sprawę we własne ręce. Po to jest DAO, po to jest ta oddolna inicjatywa. I z tego co wiem i już zauważyłem, generator referendum ma podobne cele, więc to, że zaczynamy działać razem, to jest znak wielkich i dobrych czasów.
Myślę, że tak. I teraz pozwolą Państwo, że pokrótce przedstawię Państwu inicjatywę Generator Referendów. Ona powstała w 23 marca, 23.03.2023 roku.
Wow.
I jaki jest główny cel? Mianowicie cel jest taki, żeby jeżeli uda nam się zgromadzić 50 tysięcy osób, tak zwanych ambasadorów, każdy ambasador jest w stanie zebrać wśród swoich znajomych około 10 podpisów, to wtedy będziemy w stanie zainicjować referendum. Natomiast dopóki tego nie będziemy mieli takiej liczby ambasadorów, to składamy petycję. Ostatnia petycja w tej chwili jest w trakcie realizacji, to jest petycja w sprawie obrony gotówki. Pierwsza petycja, którą złożyliśmy w zeszłym roku, była poświęcona wprowadzeniu mechanizmów demokracji bezpośredniej. Została oczywiście z automatu odrzucona, ale nas to nie przeraża. My po prostu działamy, a też chcemy Państwu pokazać, że po prostu te mechanizmy, w które nas wyposażyła konstytucja i nad którymi niestety które kontrolują w 100% rządzący, są zupełnie do niczego nieprzydatne. One po prostu nie zdają żadnego egzaminu. W związku z tym musimy to zmienić. Mamy już ponad półtora roku działalności. Sprawdziliśmy systemy do głosowania. System do głosowania nam no niestety się nie sprawdził, ale opracowaliśmy taki mechanizm wyłaniania najbardziej palących potrzeb dla wszystkich Polaków. To Państwo mogą znaleźć na stronie referenda.pl. Tam jest to wszystko opisane. Tam są podane również tematy, w których należy zająć stanowisko. Także pewne rzeczy u nas działają, pewne rzeczy u nas nie działają. Wiadomo, organizacje, które są oddolnie inicjowane, borykają się z różnymi problemami, ale idziemy do przodu. Idziemy i mam nadzieję, że właśnie w koalicji z DAO zrobimy kolejny krok do przodu, a być może właśnie ta rozmowa dzisiejsza zainspiruje inne organizacje oddolne do dołączenia się do nas. No bo w zasadzie my, jeżeli chodzi o tą współpracę, to nie skaczemy sobie do gardeł, tylko chcemy załatwić pewną kwestię, tak? Czyli właśnie tego większego udziału obywateli w rządzeniu państwem i kontrolowaniu rządzących.
Dokładnie tak. Nie zabieramy też przywództwa organizacjom, które działają od wielu lat. Nie chcemy przejąć inicjatyw, jakie prowadzą dzisiaj izby gospodarcze, stowarzyszenia czy fundacje.
Natomiast myślę, że już poza wszelkimi sporami, bez względu na nasze upodobania do inicjatorów DAO czy inicjatorów generatora referendum, moi drodzy, musimy po prostu działać wspólnie. Więc nawet jeżeli się komuś ja nie podobam, albo nie podobają się inicjatorzy DAO, kliknijcie i zapiszcie się do DAO. Jest to inicjatywa bezskładkowa. Chcemy po prostu wyrażać wielomilionowe opinie, czyli tej wielomilionowej społeczności, opinie na temat przede wszystkim przepisów podatkowych, które nękają normalną przedsiębiorczość, ale też chcemy nawzajem się edukować i wspierać. Po to jest właśnie Przedsiębiorcza Polska DAO Biznesu. Po to jest strategiczna współpraca z generatorem referendum, żebyśmy mogli mieć realny wpływ na życie społeczno-gospodarcze. Może trochę też i polityczne, ale podkreślam, nie jesteśmy organizacją polityczną, bo uważamy, że polityka nas nie interesuje, ale musimy wywierać wpływ. Musimy oceniać, co się dzieje w tym świecie politycznym, ale oceniać merytorycznie. I to jest chyba najważniejsze dzisiaj w tej naszej inicjatywie. Wszystkie organizacje społeczno-gospodarcze, normalni obywatele, polskie firmy i rolnicy powinny funkcjonować w DAO. Mamy newslettery, które teraz wychodzą i informujemy o tym, co się dzieje w naszej społeczności. Nie ma w niej liderów, są inicjatorzy. Szukamy też regionalnych liderów. Na dzisiaj w DAO jest 3150 podmiotów. Mam nadzieję, że do końca września będzie około 7-8 tysięcy. Do końca roku w naszej społeczności ma być 100 tysięcy podmiotów, obywateli, ludzi, ludzi dobrej woli. I mam nadzieję, że w przyszłym roku, w połowie przyszłego roku będzie nas milion. Ale od kogo to zależy? Od każdego z Was, od każdego, kto ogląda ten program, kto słucha nas. Nie mówmy sobie, że ktoś to za ciebie czy za mnie załatwi. My musimy po prostu działać razem. Musimy działać razem z otwartym sercem i z szacunkiem do każdego, kto tworzy tą wielką społeczność.
I naszym celem w tej chwili jest to, żeby stworzyć bardzo duży ośrodek opiniotwórczy. Właśnie, DAO wystąpiło z taką propozycją, że będą wyłaniane tematy, a państwo będą na swoich telefonach wypowiadali się tak albo nie. Czyli czy jesteś za rozwiązaniem takim czy innym. DAO głównie koncentruje się na przedsiębiorcach. My, jako generator referendów, koncentrujemy się głównie na obywatelach, na wszystkich. Łączymy w tej chwili siły. Chcemy doprowadzić do powstania takiego systemu właśnie, który umożliwi, że każdy na własnym telefonie powie tak albo nie. I wtedy my, jako te dwie organizacje, będziemy mogli mówić, Kłamiecie, nie mówicie prawdy, fakty są zupełnie inne, społeczeństwo myśli tak, a nie tak. Będziemy też oczywiście prowadzili działalność edukacyjną. Natomiast dopóki ten system nie powstanie, mamy nadzieję, że do końca roku się uda zrobić zręby takiego właśnie systemu do głosowania przez telefony komórkowe, mają Państwo możliwość dołączenia do generatora referendów i zbierania podpisów klasycznie na arkuszach papierowych, tak jak wymagają tego właśnie rządzący, po to, żeby ograniczyć nam dostęp do ich kontroli. No ale my właśnie chcemy to zmienić. Także myślę, że to będzie ta nasza wspólna płaszczyzna działania. Będziemy Państwa gromadzili. Tak jak mówimy, nie ma tutaj liderów, są inicjatorzy. W naszej organizacji jest Rada Referendalna, w której w tej chwili pracuje 6 osób. Generalnie pracuje, tam nikt nie zbiera żadnych pieniędzy, nie dostaje za to żadnych pieniędzy. Myślę, że w DAO jest podobnie.
Jest podobnie, jesteśmy teamem społeczników i patriotów, ale we właściwym tego słowa znaczeniu. Jak wejdziecie Państwo na stronę dao.org.pl, będziecie mogli zobaczyć, kto tam jest, bo tam są zdjęcia i dosie inicjatorów DAO. Czekamy na każdego aktywnego Polaka, który chciałby inicjować właśnie nasze procesy i gromadzić społeczność na naszej cyfrowej platformie, którą nazywamy cyfrową demokracją.
Jeszcze powiem coś o generatorze referendów. Mianowicie my mamy, oprócz tego, że mamy system wyłaniania tych najważniejszych problemów, a te problemy zgłaszają państwo, potem one są głosowane, głosują ambasadorzy i oni właśnie to wyłaniają. Mamy też bardzo przeźroczysty system finansowania. Pieniądze pochodzą wyłącznie od donatorów. Mogą Państwo na naszej stronie zobaczyć donacje. Wszystko jest rozliczane co do grosza. DAO, z tego co wiem, na razie funkcjonuje na zasadzie działań oddolnych. Każdy finansuje swoje własne pomysły, tak?
Tak, nie mamy dzisiaj żadnych zrzutek. Też może Was zaskoczę, moi drodzy słuchacze, nasi drodzy słuchacze. Nie jesteśmy fundacją, nie jesteśmy stowarzyszeniem. Jesteśmy oddolną, zdecentralizowaną, autonomiczną organizacją. Zgłaszają się do nas fundacje, które chcą nam pomagać. Zastanawiamy się, jak to zrobić. Generalnie potrzebujemy dzisiaj większych zasięgów w internecie. Potrzebujemy ekspertów, szczególnie z branży podatkowej, niezależności energetycznej, z samorządów lokalnych, to bardzo ważne, ale też ekspertów, żeby edukować społeczeństwo, jak ważna jest klasa średnia. Dzisiaj niestety mamy fatalne opinie, szczególnie przedsiębiorcy mikro, mali i średni. Mamy opinię, że jesteśmy kombinatorami wśród społeczeństwa. Mamy opinię, że jesteśmy wyzyskiwaczami.
i że jesteśmy wyłącznie do płacenia podatków, taką maszynką do płacenia podatków. Otóż tak nie jest. My czasami musimy niestety lawirować w tym gąszczu przepisów, ale stanowimy 9-milionową społeczność, wytwarzamy, proszę Państwa, ponad 50% produktu krajowego brutto. Jak do tego dołączymy społeczność rolników, to już się robi 75% PKB. Są jeszcze wolne zawody, więc ten korpoświat to jest jakieś 5% PKB, a 95% to reszta, to właśnie my. Jesteśmy niestety przedmiotem rozgrywek politycznych, szczególnie przed wyborami. Nie mamy swojej podmiotowości, nie mamy swojej tożsamości. I o tą tożsamość i podmiotowość klasy średniej właśnie ma walczyć DAO wspólnie z generatorem referendów.
Bo, proszę Państwa, rządzący przypinają nam łatkę właśnie takich ludzi, którzy niby wyzyskują, niby nic nie robią, tylko korzystają z pracy innych. To nie jest absolutnie prawda. Oni robią to po to, bo oni nie chcą mądrych, którzy by patrzyli na ich ręce. Oni po prostu wolą zarządzać, tak jak w PRL-u, masą ludzi, którzy nie wiedzą, na czym polegają procesy społeczne. Oni są hipokrytami, bo przecież okradają nas wszystkich, spadlając monetę. I tu użyłem wyrażenia jeszcze, które ukuł Mikołaj Kopernik. Psują tą monetę i okradają nas wszystkich. Oczywiście zrzucają całą winę za to z siebie na nas przedsiębiorców, mówiąc, że to my podnosimy ceny. Ale to nie jest prawda. Ceny idą do góry, bo oni dodrukowują pieniądze. I właśnie my chcemy to zmienić. Ten monopol informacyjny rządzących i zależnych od nich mediów. My mamy w tej chwili internet, możemy to robić. Dlatego musimy naprawdę się zintegrować, musimy stworzyć duży ruch społeczny, oddolny, który będzie wyrażał swoją opinię. Teraz chciałbym zwrócić się do wszystkich członków DAO, którzy nas oglądają. Fundacja Pafere, która przyjęła tą inicjatywę Generator Referendów, prowadzi działalność edukacyjną. Proszę Państwa, ludzie naprawdę bardzo mało wiedzą o procesach społecznych. I teraz, jeśli mogę cokolwiek Państwu zalecić albo wręcz poprosić o to, żebyście przeczytali albo oglądali, żeby rozszerzyć swoje horyzonty na temat właśnie tego, jak my jesteśmy manipulowani przez rządzących i zależne od nich media, proszę przeczytać książkę księcia, człowieka, który panuje nad pewnym niedużym krajem, panuje za darmo. On współrządzi tym krajem, a ten kraj mu za to nie płaci. Mówię o Janie Adamie II von Liechtenstein. Napisał książkę Państwo w trzecim tysiącleciu. To jest książka kucharska, to jest podręcznik, jak należy rządzić państwem. I dlatego zachęcam Państwa gorąco, przeczytajcie to, staniecie się o wiele mądrzejsi, będziecie wiedzieli, o czym my mówimy, będziecie potrafili nam dobrze doradzić. To jest taki, powiedziałbym, taki pierwszy krok, żeby zobaczyć, jak różni się to, o czym mówią media, od faktycznego zarządzania i od celu, do którego my dążymy. Druga taka sprawa, to oglądajcie Państwo na kanale Pafere playlistę Viva la Libertad Carajo. To są obserwacje tego, co robi prezydent Argentyny, Javier Milei, który właśnie zrywa z typowym rządzeniem krajem, który opiera się na dojeniu przedsiębiorców i rozdawaniu potem pieniędzy nie wiadomo komu, w teorii biednym, ale jak praktyka pokazuje, to biedni dostają ledwie ochłapy, bo całość, 90% tych pieniędzy, które zabierają rządzący, oddają tak zwanym pasożytom, którzy po prostu przejadają, przeżerają te pieniądze, nic nie dając gospodarce w zamian. Także to taki mój apel właśnie do widzów, do uczestników DAO. Jeżeli masz jakiś apel do uczestników generatora referendów, to zachęcam.
I zanim powiem o apelu i o co wnioskuję do Was, bo nie będziemy się prosić, bo nie ma się o co prosić. Moi drodzy, jeszcze jest Islandia, gdzie też przedsiębiorcy przejęli inicjatywę, dlatego że to oni właśnie faktura po fakturze budują sukces państwa Islandii. My tak samo budujemy faktura po fakturze, płacąc bardzo wysokie, coraz wyższe podatki. Budujemy sukces naszego kraju. I to my właśnie przedsiębiorcy do tego się przyczyniamy. Jest Szwajcaria, gdzie demokracja bezpośrednia jest bardzo wysoko rozwinięta. Są porządki w Singapurze, gdzie też jeden człowiek robi porządki z tą ideologią polityczną, bo na ideologii politycznej niestety nic nie zbudujemy. Jaki mam apel, moi drodzy? Przede wszystkim musimy działać razem. Ty możesz dużo, ja mogę dużo, Jan może dużo, ale my wszyscy razem możemy wszystko. Dlatego zapisanie się do pewnej organizacji, która jest autonomiczna i która nie jest żadną firmą i nie będzie tu robiła żadnych interesów, ale raczej będzie łączyła siły, żebyśmy wywierali merytoryczny wpływ na polityków. Być może zbudujemy gabinet cieni właśnie z tych ekspertów, żeby piętnować nieprzemyślane decyzje, które potem kosztują zamknięciami firm, bankructwami, łzami przedsiębiorców, którzy przez pokolenia budowali swoje biznesy. Apeluję, żeby połączyć się w DAO. Jest to historyczna, można powiedzieć, okazja i moment. Dlaczego? Ponieważ chyba pierwszy raz przedsiębiorcy z rolnikami idą ramię w ramię.
Tomasz Obszański, przewodniczący Rady Krajowej Solidarności Rolników Indywidualnych, jest na stronie DAO, jest jego zdjęcie i dossier i rolnicy indywidualni również łączą się z przedsiębiorcami w naszej inicjatywie. Teraz generator referendów. Myślę, że to wielka chwila, że możemy wspólnie działać. Kliknijcie dao.org.pl i działajmy razem.
Tak, a poza tym, jeżeli Państwo nie są jeszcze przekonani, bo Jacek mówi dużo o przedsiębiorcach, to ja powiem tak, a jesteście zadowoleni ze swojego systemu edukacji? A jesteście zadowoleni z systemu opieki społecznej, który zafundowało nam tak zwane państwo? Jeżeli nie, to po prostu należy dołączyć. Dołączyć czy to do DAO, czy to do generatora referendów. Czy będzie dużo pracy? To zależy. Jeżeli Państwo będą chcieli, to na swoje barki możecie wziąć trochę pracy i ją po prostu z nami wspólnie wykonywać. Zapraszamy każdego. Jest praca, ale można po prostu ograniczyć się do tego, żeby zbierać tylko podpisy, ewentualnie, żeby właśnie w przyszłości, kiedy będzie już ten system wyrażania opinii, żeby właśnie wyrażać swoją opinię, żeby pokazywać, że media mijają się z prawdą, że media nie podają faktów, tylko właśnie w takim prawdziwym, oddolnym głosowaniu pokazujemy, co Polacy sądzą na dany temat, odpowiadając tak i nie. A pytania będą mogli formułować państwo. Nie my, nie liderzy, tylko właśnie naszym celem jest zbudowanie takiego opiniotwórczego systemu, który będzie kontrolował rządzących.
No, mam też takie marzenie na koniec, że jeżeli jakiś polityk będzie prezentował projekt jakiejś ustawy, który bardzo dotyka naszego życia, czy to życia przedsiębiorcy, czy rolnika, czy normalnego obywatela, żeby z tyłu za jego plecami, z tyłu za jego mównicą był ekran, był telebim i będziemy mogli głosować online i wyrażać naszą opinię, czy się zgadzamy, czy nie, bo to my jesteśmy parlamentem polskim, a nie tylko kilkuset posłów na Wiejskiej. Myślę, że dwa razy za dużo. Druga sprawa, która bardzo ważna jest, żebyśmy nie bali się, dlatego że my dzisiaj chyba wszyscy żyjemy w strachu. Biedni żyją w strachu, bo nie wiedzą, czy doczekają do pierwszego, ale bogaci też żyją w strachu, proszę Państwa, bo boją się, że stracą swoje majątki, jak się wychylą, jak będą mówić swoje opinie na temat tego, co się dzieje. Musimy być odważni, więc apeluję o odwagę. Dołączcie do DAO, dołączcie do naszego generatora referendum, ponieważ nasze organizacje działają razem i będą łączyły siły i łączą siły od dzisiaj.
Proszę Państwa, budujemy największy polski parlament, złożony nie z jakichś tam wybrańców, którzy się kompromitują codziennie na ekranach telewizorów, na witrynach internetowych, ale właśnie z państwa, z Jacka, mnie i całej naszej społeczności. Po prostu pomóżcie nam w tym, dołączcie do nas, czy to będzie DAO, czy to będzie generator referendów, to nie ma znaczenia. Działamy wspólnie.
Dokładnie tak. Bardzo dziękujemy.